Jeden z księży żył bardzo źle moralnie, tak to nazwijmy. I tam się odbywały w tym mieszkaniu imprezy, tam przyjeżdżali lokalnie mafiozi, tam się kręciły prostytutki po korytarzu, tam były niesamowite jazdy się działy, których byłam świadkiem wtedy. Drugi ksiądz, który mieszkał tam dłużej, kiedy tam się działy te imprezy, on się zamykał w swoim pokoju, chociaż miał przejście, musiał przechodzić przez korytarz do drugiego swojego pokoju i do łazienki, to nie korzystał z tego drugiego pokoju, siedział w jednym, byleby tylko nie wychodzić i się na to nie natknąć. Ja mówię, chłopie, dlaczego ty nie wyjdziesz na ten korytarz i nie rzucisz tam ciężką kurwą, tak? Dlaczego nie reagujesz na to, co się tam dzieje? A, bo wiesz, bo on ma tam parę lat kapłaństwa więcej ode mnie, to gdzie ja tam będę mu zwracał uwagę, nie?
Hmm.
I taka trochę jest kolejność, nie? Ona oczywiście będzie zależała też od osobowości człowieka, od jego jakiejś odwagi cywilnej, od jakiegoś poczucia moralności, nie? Czy będzie miał odwagę zwrócić uwagę komuś starszemu, ale ta hierarchia, że jednak starszy będzie traktował, to też jest to, nie? Że ci starsi traktują tych młodszych z góry. I to jest częste i księża są tego bardzo nauczeni. Mnie to, mnie to wpienia totalnie, nie? Jak człowiek rok starszy ode mnie, ja tu napisałam kilkanaście książek, w których słucham ludzi, on mi mówi, wiesz, bo ty się musisz nauczyć słuchać, nie? Mówię, tak, ja się muszę nauczyć słuchać, oczywiście. I to jest standard właśnie.